Widajcie w kolejnym odcinku Tepytok, czyli się nagrywam, nagrywam się. Eee, możecie słyszeć, że może trochę będę zakatażony, ale no, jeśli ktoś coś robi dobrze, to ciężko, ciężko mu znaleźć zastępstwo, więc eee, no, trudno z takimi jakimiś efektami dźwiękowymi musimy się pogodzić. Kolejna eee, część cyklu Tepytok, <laughs> który to już odcinek gdzieś tam około 70 się kręci. O właśnie to są te. <laughs> efekty za które Was przepraszam. Teraz będzie taka seria poświęcona najnowszej kolekcji Nike, czyli Dark Lightning. Dark Lightning oznacza ciemny, ciemny piorun, ciemny błysk. Mam wrażenie, że już przed tym, bo już mi się trochę miesza, ale nagrywaliśmy jakieś odcinki związane z tą kolekcją, natomiast o dziwo, o dziwo, trzeba też o tym powiedzieć, o takich rzeczach będziemy wspominali w tepy Tak jak zawsze Adidas ma problemy z dostawami i one różnie do, do Polski trafiają, a Nike nigdy z tym nie miało. Tak też, no i jakoś tak opóźniona ta kolekcja w Polsce była więc też z opóźnieniem my sobie ją omawiamy. Kolekcja wyszła w grudniu 2016 roku, prawdopodobnie te odcinki pojawią się już w 2017, tak więc witam Was w nowym roku, który miejmy nadzieję przyniesie nam dużo nowości, ale jak się też przekonacie po artykułach na TP.pl, jeśli oglądacie ten film w chwili, w chwili premiery, to będzie to miało sens, to co mówię. Będzie też sporo zakończeń w, w 2017 roku, chyba już te artykuły czytaliście, Mizuno zakończył swoje dwie serie, również Puma, no tam gdzie się coś kończy, tam się coś zaczyna, więc będziemy mieli dużo ciekawych rzeczy. Yy, kończymy bieżące tematy i bierzemy się za, za opisywanie, omawianie butów. Yy, nie więcej od A do Z mi się wydaje, że niektóre litery gdzieś tam mogą yy, uciec w trakcie tego filmiku. Zazwyczaj gdzieś to około 10 minut trwa, ale te pytok z założenia są taką serią, w którym omawiamy sobie mniej więcej wszystkie elementy buta, tak żeby się nie musieli szukać gdzieś indziej. Wiadomo, że najważniejsza jest recenzja, ale yy, te nie pojawiają się tak często jakbym chciał, więc jest to gdzieś taka. Złote rozwiązanie, które, które leży po środku. Model oczywiście Mercurial Vapor, pożyczony z footballsport.pl. Zazwyczaj, zazwyczaj wiecie, większość z was wie, ale dla tych, którzy dla z jakiegoś powodu nie wiedzieli, powiedzmy, że skąd w komplecie mamy woreczek, wygląda on tak z tą kolorystyką. Nic więcej tutaj nie ma. Oczywiście prawdopodobnie w wersji SG, czyli we wkrętach mamy dodatkowy komplet kołków, ale też nie jestem co do tego taki pewien. Chociaż chyba tak, na 95% jestem pewny. Butik wygląda tak, jest to na ten moment aktualna generacja serii Mercurial. Model Vapor w swojej 11 osłonie. Przypomnijmy, że mamy w Mercurialach z butów profesjonalnych Wapory i Superfly i Superfly mają w tej chwili swoją piątą odsłonę, natomiast Vapor 11, dlatego że dopiero kiedy mieliśmy bodajże na rynku Vapor 7 pojawiły się Superfly, one potem też nierównolegle się pojawiały, gdzieś tam mieliśmy w nich przerwę, dlatego taka rozbieżność, myślę, że jak ktoś od niedawna interesuje się budami piłkarskimi, to warto to sobie wyjaśnić, bo no może nie jest to takie przejrzyste na pierwszy rzut oka, ale jeśli ktoś od dawna, dawna jest zapalony fanatykiem tepów, no to wie, to w trawie piszczy. Model bardzo ciekawy, tak już wdając się może od tyłu trochę w ocenę, yy, z racji tego, że yy, no coś dla mnie. Dla mnie dlatego, że ja mam wąską stopę i w poprzednich waporach vaporach 10 niektóre elementy nie do końca mi pasowały. Yy, z nową generacją zarówno Superfly, jak i waporów Nike dokonało pewnych zmian, które są w teori teorii kosmetyczne i niewielkie ale w praktyce y, mają potencjał, żeby bardzo, y, bardzo zmienić jakość tego buta i zmienić ją na plus. Y, mowa tutaj o tym i tu już przechodzimy do budowy, że y, od przodu mamy bardzo niską tutaj y, nisko zbudowany ten przód cholewki, przez co mało jest miejsca w środku, przez co znowu nie tworzą się Zbędne przestrzenie pomiędzy palcami a zewnętrzną częścią buta, co znowu ulepsza czucie piłki, zapobiega przesuwaniu się stopy. Tutaj, w środku, jeśli jest to idealnie dopasowane, a miękkość cholewki sprzyja odpowiedniemu dopasowaniu do stopy i rozciągnięciu, no to to jest złoty środek idealne rozwiązanie. I tak tutaj teoretycznie jest. Zresztą, ja waporę 11 już mam od Nike, dostałem tą edycję Christian Ronaldo, przymierzałem i faktycznie leżą świetnie. Wśród stopiu mamy mocne zwężenie, przez co tutaj będą nam buty świetnie przylegać. I może, jeśli ktoś ma szeroką stopę, to nie jest to dla niego dobra wiadomość. Chociaż w Superfly może się zmieścić, bo Superfly jednak są bardziej rozciągliwe z uwagi na zastosowanie z włóczki Flyknit, to tutaj tego materiału nie ma. Tutaj mamy jakiś inny syntetyk, który jest bardzo cienki. I pomimo tego, że mamy tutaj takie nierówności, te wszystkie paski, które widzicie, to po przejechaniu tak palcem myślę, że w którejś kamerze to słychać, są takie nierówności, które sprawiają, że piłka przetaczając się nam, tak się po nich odbija, i lepiej czujemy, w którym one jest miejscu, w którą stronę zmierza, gdzie się toczy, również poprzez to, że o te nierówności, po tych nierównościach, przytaczają się nierówności na piłce, łączenia ład, i to jest jedno z podejść, których się praktykuje w butach piłkarskich, które pozwala nam lepiej poczuć, co się z tą piłką dzieje, i również ma znaczenie, jeśli chodzi o złe warunki pogodowe, że tutaj trochę lepsze te czucie piłki będzie. Tutaj jest to zastosowane, i pomimo tego, że mamy te nierówności, to cholewka jest i tak bardzo mięciutka, naprawdę niewiele. Tutaj siły wkładam, ledwo kładę palec on już pod swoją wagą ugina tą cholewkę i jest ona no, bardzo dobrej jakości. Tutaj oczywiście w modelu profesjonalnym ta kategoryzacja, że to jest but profesjonalny nie zawodzi nas i faktycznie czujemy tutaj jakość, którą powinniśmy czuć. Mamy wewnętrzne usztywnienie pięty. Ja zazwyczaj byłem fanem zewnętrznego, ale to tutaj zdaje się sprawować... Wystarczająco dobrze widzimy dokąd sięga, gdzie tutaj trzyma naszą piętę, w odpowiedniej pozycji. To oczywiście ma znaczenie, dlatego, żeby stopa nam się wewnątrz buta nie przesuwała, kiedy my sobie hamujemy, gdzieś te ruchy wykonujemy butem. I przekładamy cały nacisk naszego ciała gdzieś tutaj na tą krawędź, to tutaj ważne tu jest usztywnienie, odpowiednia sztywność tutaj boku cholewki, akurat tutaj nie mamy flyware, czyli tych syntetycznych nylonowych włókien, które by usztywniały bok ale mi się wydaje, że dzięki zastosowaniu tych pasków tutaj jest to trochę usztywnione na tej płaszczyźnie i no buty będą się spisywać nie najgorzej oczywiście z taką ostateczną opinią poczekam do recenzji, ale wydaje mi się, że jest to całkiem niezłe no i trzeba oczywiście wspomnieć o podeszwie, która tym razem jest dokładnie taka sama jak w modelu Superfly. No i jest ona bardzo, bardzo cienka. To już wspominałem nie raz i w recenzji Superfly i, i we wszystkich innych artykułach, że podeszwa w tej odsłonie jest super cienka, wręcz no, powiedziałbym, że cieńszej ewentualnie w Iwo Speed SL, ale to jest pod względem wydajności zupełnie inny model. Tutaj możemy w pełni na tym polegać, natomiast w przypadku Pumy, no jest to taka ciekawostka jedynie. Są bardzo cienkie i bardzo dobrze wyprofilowane do wszelkich nierówności na stopie, co tutaj widzimy. I co też warto wspomnieć, zawsze to podkreślam: przy takiej cienkiej podeszwie moglibyśmy się spodziewać, że będą nas boleć stopy od punktowego nacisku kołków. Natomiast one tutaj przy nasadach są tak rozlane na dużą przestrzeń, przez to wcale tak punktowo nie oddziałują. Ja grałem w setkach modeli w życiu i trochę przez to stopy mam wrażliwe, bo już bardzo poobcierane, przez, przez tam wszelkie historie z modelami, które nie do końca się sprawowały. A mimo to i Superfly, i zapewne też wapory, no nie dają mi się we znaki, jeśli chodzi o to punktowe, punktowe jakieś tam oddziaływanie na stopę i tworzenie obtarć, jakichś tam odcisków i tym podobnych historii. Kolorystyka. Jestem zwolennikiem takich jaskrawych, ale szczerze powiedziawszy, bardzo fajnie tutaj yy, niewielka ilość tak naprawdę procentowo powierzchnia zajętego buta tym zielonym. Yy, a przez to, że to jest tak rozłożone, to yy, sporo tej zieleni mamy i nie wiem, czy yy, przed kamerą macie takie samo wrażenie, ale jak ja tak nimi ruszam, yy, to nawet tutaj w wizerku, ja mam tutaj taki monitorek i widzę, że ten przód staje się cały zielony. Mam nadzieję, że na wideo to będzie tak samo wyglądać, ale naprawdę fajnie fajnie to się prezentuje i to jest jeden chyba z tych bajerów, yy, które Nike tutaj zamierzało yy, faktycznie, żeby zrobić. Ja wcześniej pokazywałem takie buty, dostałem rozszerzony, nowe, yy, flyknitowe gdzieś tam latem od Nike, kiedy to była, jeszcze była nowość i tam też mamy taki yy, optyczny element takiego wprowadzenia, złudzenia optycznego, o, yy, że coś jest inne niż tak naprawdę wygląda. Bardzo fajnie to się prezentuje. Należy wspomnieć, żeby już tak trochę wyczerpać temat, że to nie jest to standardowy język, on jest tutaj oczywiście zespolony, yy, tutaj dopiero jest osobno, mamy przez to taki dosyć charakterystyczny system sznurowania. Nie ma dodatkowej żadnej wkładki tutaj w tym języku, która by tworzyła jakąś fajną poduszkę. Do prostego podbicia to jest zazwyczaj w serii tempo, chociaż ostatnio widzieliśmy też Magista Opus. Ja nie jestem wielkim zwolennikiem tego, ponieważ właśnie przy wąskiej stopie nie dało się odpowiednio ciasno tutaj zawiązać z tego buta. Tworzyły się wybruszenia, ale wraz z tym tutaj zwężeniem śródstopia stopia. I teoretycznie też zmniejszeniem ilości w tym obszarze buta, być może yy, no to tutaj zupełnie przez przypadek, jakby w efekcie innej zmiany, ale będzie się sprawowało nareszcie dobrze. Na pewno vapory 11 robią dużo lepsze wrażenie na mnie niż vapory 10. No, wiecie, że trosz coś tam troszkę się znam, więc mogę Wam yy, ja z czystym sumieniem polecić. Myślę, że jest to fajny wybór. Kolorystyka też, no to jest, to jest niezły bajro, ile tak samo to widzicie jak ja. Yy, wapory pożyczone oczywiście z futbolsport.pl. Do zakupów w opisie filmu znajdziecie kod rabatowy, który działa przez 48 godzin. Solidny rabat jak zawsze w TepyTok, a jeśli nie zdążycie, to zawsze odezwijcie się na maila albo na fejsie. jakiś tam rabatik dostaniecie. Dziękujemy za pożyczenie butów i do kolejnego odcinka.